Wróciły blachy z piaskowania i malowania do mocowania. Tu, jak tu widzisz? Piękne, czyściutkie. Trochę widać tutaj takich wżerek, ale nic na to nie poradzimy. One są mocowane na czterech śrubach de facto. To jest ta blacha. Tu się trzyma na dwóch, tu się trzyma na dwóch śrubach. I z tej strony na dole. Jedne takie, drugie takie. Podkładki i montujemy. Nie jestem pewien, jak to powinno być wyregulowane, czy do dołu, czy do góry. W sumie tu widzę. Dobra, róbmy z drugiej strony. Czyli mamy cztery śruby tutaj i tutaj dwie. Zamocowane. No, jest to stabilniejsze na pewno. To był błąd, że to przykręciłem. Zrobiłem to za wcześnie. Jest jeszcze to, czyli chłodnica od klimatyzacji. Miejsce, gdzie wchodzi bolec od maski i jest przykręcony zamek. I te dwie śruby tutaj boczne łapią też to. Więc będę musiał je wziąć dłuższe. Natomiast tutaj nie mogę zdjąć śruby, odkręcić jednej. Muszę to wypalić. Tak, oczywiście, że jest ciepła. Powinienem dodać do piaskowania też. Tu jest pełno syfu, masakra.
No nie, dajmy dłuższe, tylko podkładki większe widzę. O kurde, to jest nieźle napięte. O, jeez. O. To jest jakiś dodatkowy element, który rozpycha te... Słyszałem się. Nie wiem, czy nie łatwiej jest wsadzić linkę teraz. Oczywiście nie wiem, którędy ta linka miała iść, ale na pewno dołem. No nie, to trzeba chyba jednak zrobić bez tego. Jest ślad na tej lince, więc ją przykręcę tam, gdzie był ślad. Fuck. Przykręciłem, ale też ukręciłem śrubkę. Tam była nakrętka, która jest tutaj. Zupełnie nie wiem, gdzie ta końcóweczka miała iść. Oj nie! Aha, jeszcze to złamałem. O matko jedyna. Dobra. Pies cię goni.
No dobra, czyli teraz jest to zamocowane. I tędy musi przejść od chłodnicy. Sprawdzam, czy wszystkie przewody są zaciśnięte. No dobra, spróbujmy to wsadzić. To ma wejść z tyłu, pod to. Dobra, ale tu jeszcze jeden przewód. A, jeszcze jeden przewód, no właśnie. No to klasycznie trochę zapomniałem o tym przewodzie. <laughs> Co za typ. No dobra, dało się go tu wsadzić. Tu się połączyliśmy. Trochę krzywo jest. Jest troszkę krzywo ta śruba wkręcona. Przez to tu jest trochę wysoko, ale zaraz zobaczymy, jak to nam dojdzie. Z jednej doszło, a z drugiej. No dobrze, z drugiej też doszło. Przykręcamy to. O, ciasno tu jest. Podpiąłem kostkę tutaj. Ona idzie do tej plątaniny. To jest coś od klimatyzacji. W dalszym ciągu mam tutaj jeden przewód, którego nie wiem, gdzie wpiąć, ale na razie klimatyzacji nie uruchamiam, więc to niewielki problem.